Jesteście na Zbigniew Jaskólski T V. I jeżeli czujecie jakąkolwiek więź z tym wszystkim, o czym mówię, z czym się dzielę, to bardzo Was proszę, subskrybujcie ten kciuczek do góry, komentujcie, bo to rozszerza nasze zasięgi i trafia do ludzi, którzy nigdy o mnie nie słyszeli, a obecnie, ucząc się, jak doszedłem do tego uśmiechu i do takiego stanu, sami wychodzą z dużych tarapatów. To również pomaga rodzinom, znajomym. Bądźcie z nami. Teraz jest moment, że takie coś możemy sobie zakładać na lodówkę z napisem Zbigniew Jaskólski T V, z magnesikiem. Możemy gdzieś na tablicach przypominających nam e, o różnych naszych zdarzeniach. A wrócę do lat dziewięćdziesiątych. Lata dziewięćdziesiąte. Jadę samochodem, dostaję jakiegoś dziwnego ataku. Wszyscy moi współtowarzysze jazdy nie wiedzą, jak mi pomóc. Dzwonią po pogotowie, przyjeżdża pogotowie, zawozi mnie na oddziały intensywnej terapii. Co inni od razu dają dużą ilość różnych środków na uspokojenie, na obniżenie ciśnienia, na zmianę tętna. E, nikt nic nie wie. Ja wiem jedno, umieram. Całe lata dziewięćdziesiąte, parę pobytów, kardiologia, neurologia, kardiologia, neurologia, wyjazd, bo jest lepiej, to tam gdzieś w Katowicach, gdzieś wpadam w dziwne stany. Ja jestem przekonany, że umieram, ba, duszę się. Ewidentne stany, które wszystkich przerażą. I wiecie co? I po tych prawie dziesięciu latach siedzę w gabinecie przecudownej, teraz to już wiem, kobiety, lekarza, która mówi, niech pan zobaczy, tyle lat, tyle lat, a może ja po prostu coś panu zasugeruję. I otwiera szufladę i wyjmuje i podaje mi wizytówkę. Ja tak kątem oka czytam.
Zmroziło mnie. Jak ten babsztyl może proponować mi wizytę u lekarza psychiatry? Wyobrażacie sobie? Człowiek de facto sukcesu. Gejzer intelektu, że tak się wyrażę, bo takie miałem mniemanie o sobie. Oczytany. Nie ma laureata Nagrody Nobla, którego bym nie przeczytał. A ona mnie? Gdzie? Do psychiatry? Jak to jest możliwe, ludzie? Obiecałem, że w skrócie. No to się nie będę rozwodził. Po pół roku nie wiem już, jak żyć. Popełnić samobójstwo, odejść, opuścić rodzinę, bo ją zakatuję, zamęczę. Wszyscy znajomi dziwią się, dlaczego raz jestem w pracy, tydzień mnie nie ma, cuda niewidy się dzieją. Jadę. I następna bardzo ważna osoba w moim życiu wstępną diagnozę daje i zaczyna leczyć. Okazuje się, że powoli, powoli jedno już osiągamy. Stabilizuje się. Mam coraz mniej tych ataków, coraz mniej dziwnych stanów. Nie leżę non-stop miesiącami kłębuszkiem w łóżku, zniechęcony do życia. Powoli, powoli coś się dzieje. Ale to powoli trwa bardzo, bardzo długo. Propozycja. Pobyt w szpitalu psychiatrycznym. Znowu szok. Jak ja? Ja. Przecież tam są na pewno <laughs> sami tacy, wiecie, Napoleon, Hitler, Stalin, anioł, Pan Bóg, cokolwiek. I ktokolwiek. Takie mam wyobrażenie o szpitalu psychiatrycznym na ówczesne czasy. Ilu ma z was dzisiaj takie przekonanie? Bądźmy sobie szczerzy, jakie filmy oglądamy? Że tam nie ma spokoju. Tam są jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Są takie oddziały, ale pamiętajcie, to nie mówimy o ludziach chorych już wtedy zdiagnozowanym w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, choroba afektywna dwubiegunowa, ciężkie stany depresyjne w ramach tej choroby, lęki paniczne, które nie pozwalają żyć. Są całe duże epizody, że w ogóle nie ma mnie w świecie, jestem cały czas w pokoju i gdyby nie potrzeba sanitarna, to nie wyszedłbym z tego pokoju i to trwają miesiące. Pierwszy pobyt. Bajka. Jak mogę mówić, prawda? Bajka, pobyt w szpitalu psychiatrycznym. Słuchajcie, po pierwsze, tam się przez trzy miesiące przekonałem o jednym, Najważniejszym są inni w lepszym, gorszym stanie, z którym mogę porozmawiać i to, co mi się wydawało dziwne w swoich zachowaniach, okazuje się normalne w tej chorobie. A po drugie, dowiaduję się o swoich anomaliach, różnych od innych i dowiaduję się o stanach różnych, które miałem wcześniej, później od innych. To jest raz. Po drugie, do dzisiaj powtarzam, ten pobyt nauczył mnie żyć z tą chorobą. Nie żyć dla tej choroby, a żyć z tą chorobą. Okazało się w międzyczasie, w tym pobycie, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent mojego organizmu jest zdrowe. Tak? I tam jest ten ułamek, który niszczy mi życie, który urósł we mnie, w moim mniemaniu, do rzeczy, która nie pozwala w ogóle żyć, bo tak też nasze życie chorych na dwubiegunówkę i lęki paniczne wygląda. I powolutku, powolutku. No ale następny dramat, dwa tysiące szósty rok, kiedy już mi się wydawało, że powoli zaczynam e, żyć z tym wszystkim. Stan, który wskazywał na to, że za chwilę będę miał zawał. Padam na e, dworcu w Sopocie, jadę na intensywną terapię. Tam mnie ratują, stent. Prawdopodobnie do dzisiaj sądzimy z lekarzami, że również to było spotęgowane tym, że rzeczywiście coś się tam niedobrego zaczęło dziać i plus jeszcze ta moja choroba, lęki paniczne i dały taki popał, że aż straciłem przytomność. Czy można od tej choroby stracić przytomność? Można. Parę razy zdarzyło. Czy można przestać mieć kłopot z oddechem? Oczywiście, że można. I w tym pierwszym pobycie szpitalnym nauczono mnie, jak nie wpaść w hiper, nie wpaść w hiper, w hiperwentylację. No a wiecie, co to jest? To się brakuje tchu. To trzeba wziąć jakąś tutkę na przykład. No i jedziemy dalej, bo obiecałem, że to będzie w skrócie. I jak tylko sobie wspominam te czasy, to oczywiście uśmiech muszę jakby potęgować w swojej świadomości, bo to były bardzo smutne czasy. Ale małe jaskółki, takie jutrzenka mała, pojawiały się. Ten pobyt w szpitalu. Później nagle raptownie wypisując mnie z kardiologii, lekarz pyta się, czy mieszkam na wsi, czy w mieście, bo adres wskazuje, a rozmawialiśmy o miastach, a adres wskazuje, że to wieś. No i każe mi pić mleko kozie, jeść dużo dobrych i zważać na to, co jem w ogóle, dużo czytać, odseparować chemię, to i z sercem, i z tą dwubiegunówką będzie lepiej. No ale mężczyzna w tych latach, to jest dwa tysiące szósty rok, no to co? Mniemanie, to, to, to fanzol se facet, fanzol, fanzol. Dawaj mnie tutaj garście pigułek, będziemy jechać do przodu.
Po jakimś czasie kolejna kontrola i mojemu koledze się tam coś nie podoba w tym moim organizmie i mówi, że będę jeszcze więcej tych pigułek brał. No i następuje taki przełom w moim myśleniu. No dobra, medycyna, ta oficjalna medycyna jest bajka, uratowała mi życie przecież i w sprawie serducha, krążenia, i w sprawie dwubiegunówki i lęków panicznych. Ale co ten facet jeszcze mówił? Mówił coś o mleku kozim, twarogu. No nie mogę nigdzie znaleźć, to oczywiście Zbysio mieszkający na wsi, wszyscy, którzy mnie znacie, trochę szalony, może również mały atak manii. I co? Dwie pierwsze kozy u nas już są. Żeby skrócić wątek koziarski, do dzisiaj kozy są, oczywiście o wiele większej ilości. To jest jeden z elementów, o którym mówię. Zwierzęta pomagają ci dalej trwać w tej chorobie. Ba, są jednym z najlepszych lekarstw. Tak się okazało. Jak zacząłem ludzi o, tych, o tym uczyć, nie każdy może mieć kozę. Niektórzy psa, kota, to zmienia bardzo dużo. No i następny moment, kiedy, nie ukrywam, po latach różnych praktyk dochodzę, że ile lat można się tak męczyć. Zaczynam mieć od nowa jazdę w dół. Zwierzęta jakby trochę mniej pomagają, a pomagały. Jakby otoczenie moje, które mi zawsze pomagało, mniej pomaga. Jakby leki przestały aż tak dobrze na mnie działać. I zaczyna się okres, w którym aż muszę się trochę sprężyć, żeby o tym mówić, bo to jest najczarniejszy moment w moim życiu. Wszystko wydawało mi się, że idzie w dobrym kierunku, a ja tu właściwie nie mogę przestać myśleć o samobójstwie. Zaczynam myśleć, jak to zrobić. Kochani, jak to jest możliwe? Wszystko naokoło mnie, sukces goni sukces. Wszyscy chcą mojego towarzystwa. Wszystko fajnie się wiedzie, a ja właściwie coraz czarniej, coraz czarniej, coraz gorzej. Nic. To jest kolejne potwierdzenie, o czym często się czyta, mówi, że naprawdę, uwierzcie mi, do stanu depresji jest nie, nie otoczenie potrzebne, nie jest potrzebne jakieś zdarzenie śmiertelne, ktoś umarł. To jest tylko smutek, a depresja to jest coś więcej. I szybka decyzja z rodziną, z lekarzami, że idę znowu, dwa tysiące piętnasty rok na trzy miesiące. I kolejny etap w szpitalu psychiatrycznym. I wtedy powoli, powoli, dzięki tym lekarzom, psychologom, dzięki otoczeniu, dzięki Mojego umysłu, ja sobie, wiecie co, siedzę któregoś dnia i myślę, wszystkie sukcesy w leczeniu tej choroby, w życiu, w współuczestniczeniu w tym życiu normalnym, ale z tą chorobą, to tak, po pierwsze, zawsze jakaś zmiana. O, Zbysiu, potrzebna jest zmiana. Po drugie, doszedłem natychmiast do drugiej ważnej walki. Przecież to jest tak podła choroba, to są tak podłe choroby, że czy na pewno musisz z nimi walczyć? Tak? Bo to jest dokładnie kopanie się z koniem i ten koń jeszcze ma podkute kopyta. Nie masz, człowieku, żadnych szans. Może przewartościować swoje myślenie, że ja będę uczestniczył w grze. Chcę wygrać w tej grze, bo w walce, w tej usilnej walce, kopaniem się z koniem jesteś z góry na przegranej pozycji. I zaczyna się. Zaczynam szperać. Po to ten laptop tutaj jest, tak trzymam i teraz właśnie też sobie zaczynam pięknie w niego wchodzić, ponieważ zaczynam szukać w wirtualnym świecie, wśród najbliższych znajomych, wśród tych, którzy chorują, jakichś nowych elementów, które mogę dołożyć do terapii, którą mi serwowali bardzo mądrzy lekarze, ale którzy mają szansę raz na parę miesięcy mnie widzieć, albo raz na wiele, wiele lat przez trzy miesiące w szpitalu. I wpadam na różne metody medytacji. Medytacji różnych. Wszyscy kojarzą sobie medytację z Dalekim Wschodem. Nie. Nie wiem, czy wiecie, również tu w obowiązującym najpotężniejszym, najpotężniejszej wierze rzymskokatolickiej, w chrześcijaństwie również są. Także ktokolwiek chce podjąć medytację, znajdzie je w każdym skrawku świata, w różnych religiach, w różnych metodach leczniczych i terapeutycznych, co było dla mnie też szokiem. I o tym nieraz mówiłem i będę jeszcze o tym. Ale dzisiaj historia. Zacząłem od nowa wracać do tego, co w życiu młodym było piękne w moim życiu. Fascynacja dobrą muzyką. I stąd zaczęły się zdjęcia, kochani, na przykład na Facebooku, gdzie ja nie odrywam się, do dzisiaj zresztą, prawie nie odrywam się od słuchawek, bo słucham dobrej muzyki, w zależności od tej, jaką chcę. W manii wyciszającą, a w depresji pobudzającą, prawda?
Zainteresowałem się dzięki właśnie temu. Zainteresowałem się bardzo odżywianiem. No bo ktoś by pomyślał, co ma piernik do wiatraka, tak? Tu umysł, układ nerwowy, coś tam. Odżywianie. Potężna sprawa. Praktycznie rzecz biorąc, zacząłem normalnie funkcjonować, jak przekroczyłem chociażby e, w tym sławetnym badaniu dwadzieścia pięć H D trzy setkę. Dla niektórych wydaje się, że po co. Przy dwustu ma, mogę wam opowiadać to, co opowiadam. Ciekawostka, prawda? Zacząłem patrzeć tylko i wyłącznie na to, żebym, broń Boże, nie zjadł z chemią. Bo jedna z teorii, bo do dzisiaj tak naprawdę nikt nie wie w stu procentach, co się dzieje. Jedna z teorii mówi o tym, że jesteśmy piekielnie zatruci metalami ciężkimi. Mówię o chorych na depresję, chorobę afektywną dwubiegunową, lęki paniczne, schizofrenię, et cetera, et cetera. No to co Zbysiał ma zrobić? Ostro wchodzę w ekologię. Mam gospodarstwo ekologiczne, zaczynam czytać, robić i jem dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent wyrobów, które mam pewność, że nie są za-, zanieczyszczone pestycydami, fungicydami, chemią, metalami ciężkimi. Oczywiście jakaś tam część na pewno we mnie wchodzi. I jest znowu lepiej. Ale pamiętajcie, nigdy jeden element, tak? Już wymieniłem muzykoterapię, animaloterapię, e, medytację. Teraz mówiłem o jedzeniu. Potężną dawkę suplementacji. Dzięki mądrym lekarzom, dzięki temu, co czytam, zacząłem e, wiedzieć, czym się suplementować. A trzeba się suplementować. My mamy niedobory w ogóle jako ludzie żyjący we współczesnym świecie, <laughs> chorzy na cokolwiek, a zwłaszcza na te choroby, my mamy deficyty na pograniczu życia i śmierci. Zacząłem się interesować dobrą sztuką od nowa. Ja byłem zawsze człowiekiem kultury i sztuki. Zacząłem się tym interesować i wiecie co? Ja dzisiaj wymienię nawet parę takich zjawisk w moim życiu, które ktoś by pomyślał, że one są na pograniczu para, tak? Parapsychologii, paranormalności. Oglądam film Jedz, módl się i kochaj. Kto nie obejrzał, radzę. Chorzy powinni koniecznie obejrzeć te zmiany, te ugruntowane zachowania, a jednak zmiany. Pójście w świat tej e, szama, szamańskiego życia, wyjazdu na wschód. I słuchajcie, oglądam ten film i zaczynam myśleć, wchodzę i szukam niczego właściwie, tylko kolejnej wiedzy, nie myśląc w ogóle o tym filmie, o niczym, wchodzę na portal, wtedy chyba to jeszcze była Specbabka, obecnie Klaudia Pingot Specbabka. Bardzo Ci dziękuję, Klaudio. Wiele od Ciebie się nauczyłem <laughs> i oczywiście pewno nigdy w życiu bym nie wszedł tam, gdyby nie obejrzenie filmu, które z tym, z Klaudią nie ma nic wspólnego, poza tym, że oglądam film. Nie wpisuję nic, co jest związane z tym filmem i pierwszy program, jaki oglądam u właśnie Klaudii Pingot, dotyczy między innymi tego filmu, jak ona opowiada o przesłaniach, kiedy ten szaman, nazwijmy go, opowiada tej bohaterce granej przez um, z Pretty Woman dziewczynę. Widzicie, w tej chwili tak jestem zaoferowany tym filmem, że nie mogę sobie przypomnieć, ale to nie jest ważne. Ważne jest to. Zaczynam myśleć o poważnej zmianie. Coś trzeba w swoim życiu, w swoim myśleniu zmienić jako dodatkowy element, tak? I wchodzę i mówię, może kogoś takiego właśnie ze wschodu trochę bym poczytał, a może kogoś z mądrych tego świata współczesnego. I wchodzę i ksiądz nieżyjący już chyba z tego co wiem, Pawlukiewicz właśnie mówi o różnych zmianach. Obejrzałem. Bardzo ciekawe. Wieczorem, wtedy już wiecie, te mass media, jak widzą, że czymś się interesujesz, to ci coś podsuwa. Podsuwa mi Ajahna Brahma, który e, mówi o zmianach. I między innymi za chwilę znowu, kiedy człowiek chce mieć tą pewność, wszystko, nie żadne zmiany, nic, tylko pewność, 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 mówi za chwilę bardzo znamienne słowa, które już używałem, cytując w naszych filmach, że co jest pewne? Pewne jest tylko jedno, że nic nie jest pewne. I wiecie co? dwa tysiące siedemnasty rok. Tyle różnej wiedzy zaczynam mieć. Bardzo mocno zgłębiłem biochemię, fizjologię człowieka, stan ducha, stan umysłu. Wiedziałem już, jak wygląda nerw błędny, jak się dzieje coś z komórkami naszymi, z osłonkami mielinowymi. Jak zacząłem to wszystko sklejać w sobie, <laughs> oczywiście w tym odcinku nie mam szans opowiedzieć wszystkiego, to dochodzę do wniosku takiego. Zbysiu, ta wiedza plus mądre leczenie i plus nie tylko wiedza, ale wdrażanie w swoje życie Cuda czyni. Zaczynam mieć mniej myśli samobójczych. Są całe wielkie połacie czasu, kiedy nie mam w ogóle, a były takie momenty, że dzień, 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 jak tu powiedzieć rodzinie, wszystko jest dobrze, fajnie, a ja mam myśli samobójcze, jak to powiedzieć lekarzowi? I to wszystko zaczyna mi się sklejać. Zaczyna mi prowadzić do myśli, Zbysiu, to działa. Pamiętacie seksmisję? Biega, lata, mówi, to działa. To działa. I co drugie? Działa również moja rozmowa, z czego sobie nie zdawałem wcześniej sprawy, z innymi chorymi. To jest cud. Dzielimy się, rozmawiamy, podniecamy się, tobie to pomaga, temu. I dwa tysiące siedemnasty rok na Facebooku piszę jasno i wyraźnie, jestem chory, jestem chory na wiele. O, niektórzy pewno powiedzieli, a mówiłem, że jest świr. A inni znowu, patrz, nie wiedziałem. Nigdy nie wiedziałem o tym, odpowiadają moi przyjaciele. Coś widziałem, że się dzieje dziwnego. Ale ty, wesoły, normalny człowiek. Pamiętacie Robina Williamsa? Co on powiedział? Że wystarczy się uśmiechać, żeby wszyscy myśleli, że wszystko w porządku, że w duszy dobrze gra. A tam się co dzieje? Nie, nie zacytowałem bardzo dokładnie, myśl przekazałem. Pogadajcie z różnymi, poczytajcie biografii. Wszystko niby jest okej. Nikt ci nie umarł. Pieniędzy masz jak brud, mówię o wielkich tego świata. A co się dzieje? Bo to tak jest. To nie ma nic wspólnego z nastrojami. Nastroje są jakby zewnętrznym objawem tych chorób. I zaczynam dzielić się informacją. Ludzie do mnie dzwonią, przyjeżdżają do Koziego Zakątka, razem idziemy, razem rozmawiamy. Ludzie opowiadają, że dzięki tym naszym kontaktom to y, przestają myśleć o samobójstwie. Dzielą się z współmałżonkami wiedzą o tym, co im według nich odbijało. Razem zaczynają w rodzinach rozmawiać, jak pójść do przodu, a nie egzystować w tej chorobie, w trudnej, ciężkiej również dla otoczenia. Ludzie przyjeżdżają, się mnie pytają, jeżeli ja o tym piszę, jak to jest, że z tej czeluści jestem taki, a nie inny. Jeszcze nie jestem przecież wyleczony, ale jadę do przodu, bo co mogę robić? Mogę z wami się dzielić, bo nie jestem egoistą. Bo ja uważam, że na jasną anielkę trzydzieści parę lat ktoś ma stracić, skoro ostatnie ileś lat najwięcej mi dało, tylko dzięki temu, że poszerzyłem horyzonty swoje i poszerzyłem horyzonty mojej terapii. I to ma być przesłaniem tego filmu, że i usprawiedliwieniem tego, co robię, i wyjaśnieniem, co robię. Moja historia wskazuje na to, że ja już dawno nie powinienem żyć, a jakbym żył, to tak jak bardzo wiele ludzi, egzystował w czterech ścianach, nie wychodził, nie miał kontaktów, wszyscy by myśleli, że mnie coś strasznie porąbało. Dziwak się zrobił na starość. A teraz co robię?
Nie nauczam, bo po co? Ja tylko przekazuję, co mi pomaga, co mi pomogło, co dalej prowadziło mnie do tego najważniejszego momentu. I ten najważniejszy moment to jest to, że wszyscy mówią, Zbysiu, jak będziesz w swojej telewizji mówił o chorobie afektywnej dwubiegunowej, lękach panicznych, depresji, to jeżeli sto subskrybentów znajdziesz w przeciągu pół roku, to będzie cud, bo nie latasz na golasa, nie opowiadasz dowcipów, czegoś. Jeżeli wyświetleń będziesz miał po trzech, czterech miesiącach sto pięćdziesiąt, dwieście, to będzie cud. A my mamy na dzisiaj może już w tej chwili dwieście subskrybentów. Mamy ponad pięćset, nie, po raz pięć tysięcy, co ja opowiadam pięćset. pięć tysięcy, pięćset to jedne, jeden z filmów. Ponad pięć tysięcy, chyba już sześć tysięcy wyświetleń. Tylu ludzi zechciało od początku do końca obejrzeć ten film, ba, mamy pełno przesłanek, że to działa. Ludzie sobie nawzajem przekazują, dzwonią, mówi, jest taki facio na YouTubie, na Facebooku, pooglądaj, bo ty od czterech lat nie możesz z pokoju wyjść. Czyli można, et cetera, et cetera, et cetera. Po to to wszystko jest. I po to dzisiejszy film, żebyście wiedzieli i znali moją historię, która pozwala mi mieć czelność wam przekazywać wszystko to, co doświadczyłem, czego się nauczyłem, co dowiedziałem się od moich współbratyńców, współbratyńców, którzy cierpieli, cierpią i cierpieć będą, bo te choroby niestety są coraz częściej diagnozowane. Po to to robię. Bądźcie z nami, pamiętajcie, subskrybujecie nie tylko dla siebie, ale i dla innych. Lajkujecie kciuszki do góry nie tylko dla siebie i dla innych, bo ci gdzieś tam mają się dowiedzieć, że jest. I wiecie co? Ja wczoraj w nocy wpadłem na pomysł. Będziemy starali się e, zrobić to, co jest w tej chwili nad moim, nad modą, najbardziej modne. Wszyscy się odchudzają. Ktoś jest taki, odchudza się. Ktoś jest taki, odchudza się. To my będziemy wspólnie, ja z wami, wy ze mną, odchudzać się z choroby afektywnej dwubiegunowej, lęków panicznych, depresji, bo trzeba z tego się odchudzić. Uwierzcie, uda nam się. Szanowni Państwo, widzowie projektu Zbigniew Jaskólski T V, pomóżcie pomagać. Macie możliwości. Wpłaćcie darowiznę na Fundację Herosi Życia albo wejdźcie na Patronite i wspomóżcie nawet malutką miesięczną wpłatą. Pamiętajcie, pomagacie pomagać.